Także to sobie dajemy. Nie boimy się wzbogacać tych mieszanek. Będę to mówił cały czas, powtarzał, że nie ma co się bać wzbogacać mieszanek dla gołąbków. Yy, można powiedzieć, można eksperymentować. Fajnie przyzwoicie, fajnie tłusta. Widać tutaj wszystkie nasze nasionka, którymi wzbogaciliśmy. Po gołębiach od, od Roberta Dymka. Tutaj samiczka od kolegi Krztonia. A to jest córka tej samiczki właśnie od kolegi Krztonia. Także po Ślązaku została pamiątka. Jest samczyk ten siwy od kolegi Krztonia. To jest dwa tysiące czternasty. To jest jego syn.